Siemano. Dzisiaj chcę opowiedzieć o piątym z sześciu etapów podrywu, jakim jest budowanie intymności. Do trzech najważniejszych rzeczy w tej fazie zaliczam eskalację, budowanie napięcia seksualnego oraz logistykę. Faza ta tak naprawdę pokrywa się z wcześniejszymi fazami, w szczególności z budowaniem komfortu psychicznego, ale także z kwalifikacją oraz z budowaniem atrakcyjności. Tak naprawdę te fazy nie do końca następują po sobie, tylko się na siebie nakładają i dlaczego się nakładają, powiem o tym za chwilę. Eskalacja. Czym jest eskalacja? Eskalacja jest subtelnym dotykiem. Tylko tym i niczym więcej. Musisz od samego początku, od poznania kobiety ją dotykać. Musisz rozpocząć dotyk przy otwarciu, a najpóźniej w fazie kwalifikacji. Bez dotyku nie doprowadzisz do seksu. Proste. O jaki dotyk chodzi? Oczywiście nie chodzi o macanie ordynarne po piersiach, po cyckach albo po tyłku kobiety. Chodzi o subtelny dotyk, który jest akceptowalny społecznie. Chodzi przede wszystkim o podanie ręki podczas momentu, w którym się z kobietą poznajesz, z którą się witasz, dotknięcie kobiety za ramię, dotknięcie za dolną część pleców, wróżenie z ręki, szturchanie albo przytulanie podczas żartów, przytulanie i tańczenie. Bardzo, bardzo fajną eskalację można zrobić podczas tańca oraz całowanie. Trzeba to robić wszystko stopniowo. Możesz nawet posuwać się do takich rzeczy jak złapanie za kolano czy za przejechanie dłonią po wewnętrznej części ud, z tym, że zawsze musisz zabierać rękę. Ponieważ jak zabierzesz rękę, to kobieta nie zdąży się poczuć, nie zdąży poczuć dyskomfortu związanego z tym, że dotyka ją obcy facet. Może jej się to spodobać, a że nie będzie miała tego dyskomfortu, to może chcieć więcej tego twojego dotyku i się do niego przyzwyczaić. Jedną z najbardziej zaawansowanych form eskalacji jest całowanie. Uwaga dotycząca całowania się. Jeśli już flirtujesz z dziewczyną, podrywasz ją, dobrze ci idzie, dotykasz ją, tańczysz, rozmawiasz, ona się śmieje, to rzeczą, na którą radziłbym ci zwrócić uwagę, jest moment, w którym się z nią całujesz.
Zorientuj się, jeśli to jest na imprezie, na której jest na przykład ze znajomymi, z kim ona tam jest. Czy jest ze znajomymi, którzy będą ją później wytykać palcami, że to ta, która się liże z kolesiem nowo poznanym w klubie, czy tam przypadkiem nie ma członków jej rodziny, a nawet siostry jej chłopaka, albo jakichś kolegów, którzy do niej kręcą. Musisz się zorientować, musisz ją pocałować w takim momencie, w którym ona nie będzie czuła dyskomfortu związanego z tym, że jej znajomi mogą ją później negatywnie oceniać jako łatwą szmatę. Tak więc miej to na uwadze. Jak byłem mniej doświadczonym chłopakiem podczas studiów, zastanawiałem się, dlaczego to tak jest, że z wieloma kobietami się całuję, a z małą ilością z nich dochodzi do seksu. Chodziło o to, że po prostu nie dość, że szwankowała logistyka, o czym powiem za chwilę, to jeszcze chodziło o to, że często robiłem to na oczach jej znajomych, jej się mogło podobać i mogło być to dla niej przyjemne w tamtej chwili, ale później jak ona oceniła tą sytuację na zimno, to poczuła dyskomfort związany z tym, że o, ja się z nim całowałam, co inni teraz mogą o mnie pomyśleć, nie, on tu do mnie pisze, nie, już się z nim nie spotkam. I w ten sposób kończy ci się fajna znajomość, kobieta nabiera do ciebie dystansu i twoje próby umówienia się z nią palą na panewce. Tak więc uważaj na to. Drugą ważną rzeczą w tej fazie jest budowanie napięcia seksualnego. Możesz powiedzieć kobiecie na ucho na przykład: muszę ci się do czegoś przyznać. Fantastycznie mi się z tobą rozmawia, ale wyglądasz dzisiaj tak oszałamiająco, że czasami tracę wątek. Inny przykład. Działasz na mnie tak bardzo, że najchętniej rozebrałbym cię ale nie zrobię tego, ponieważ tu jest za dużo ludzi. To są tylko dwa przykłady do użycia. Wymyśl coś swojego. Muszą to być przykłady, w których podkreślasz to, jak kobieta na ciebie działa, jak się przy niej czujesz, że jest taka seksowna, że tracisz przy niej wątek, że się bardzo dobrze czujesz i tak dalej. Wymyśl swoje przykłady, bądź kreatywny, nie bazuj tylko na tym, co gdzieś przeczytałeś czy usłyszałeś w tym przypadku.
Podczas takiej rozmowy, wrzucając tego typu komplementy czy stwierdzenia, mieszasz to z normalną rozmową, która buduje komfort. Czyli rozmawiasz na normalne tematy, takie, które budują komfort, o których mówiłem w poprzednim odcinku, i wplatasz w taką rozmowę kilka tego typu zdań. Możesz także podczas takiej rozmowy poruszać temat seksu. Możesz także wspomnieć, że spałeś z jakąś dziewczyną, ale nie robisz tego po to, żeby się pochwalić tym faktem, że się przespałeś z dziewczyną, ale poniekąd mówisz to przy okazji, opowiadając jakąś ciekawą, zabawną albo zaskakującą historię. Nie może to wyglądać na to, żebyś się chwalił swoimi jakimiś przeszłymi podbojami seksualnymi, ponieważ seks dla ciebie nie powinien być jakimś wielkim osiągnięciem, gdyż uważasz, że jeśli dwójka ludzi ma ochotę na seks, to to robi i nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Możesz także zapytać kobietę, czy kiedykolwiek poznała faceta na imprezie i tego samego wieczoru poszła z nim do łóżka. Jeśli ona powie tobie, ja taka nie jestem, nie jestem taka łatwa, to możesz powiedzieć, że w sumie nie uważasz takiej sytuacji za nic złego, za nic negatywnego, ponieważ każdy ma prawo robić to, na co ma ochotę i nikomu nic do tego. Poza tym możesz dodać, że uważasz, że to hipokryzja myśleć, że jeśli w ciągu, dajmy na to, miesiąca facet pójdzie do łóżka z kilkoma kobietami, to jest ogierem, a jeśli zrobi to kobieta, to jest zwykłą szmatą. Każdy ma prawo robić to, na co ma ochotę i ponosi za to konsekwencje. Mówisz to spokojnym tonem, jakbyś wyrażał swój standardowy pogląd na jakąś sprawę. Trzecią rzeczą, która jest ważna, jeśli chodzi o tą fazę podrywu, jest logistyka. Logistyka jest bardzo ważna, nawet kluczowa, zarówno podczas budowania komfortu psychicznego, podczas budowania intymności oraz w momencie, kiedy zapraszasz kobietę do domu albo do hotelu. Podczas budowania komfortu psychicznego, zazwyczaj jeśli umawiasz się już z kobietą sam na sam, to polecam Ci taką technikę jak powrót do przyszłości. Czym jest powrót do przyszłości?
Powrót do przyszłości jest zmienianiem miejsc, kilkukrotne zmienianie miejsc podczas randki. Na przykład umawiasz się z kobietą na piwo i idziesz na jedno piwo w jedno miejsce, do jednego pubu, na drugie piwo zabierasz ją do drugiego pubu, na trzecie piwo do trzeciego. W międzyczasie gdzieś przechodzicie, jest jakieś wydarzenie, coś się dzieje, gdzieś wchodzicie na chwilę, szukacie odpowiedniego miejsca, powiedzmy w dwóch czy trzech miejscach nie spędzicie więcej czasu, bo na przykład wam się nie podoba albo tam nie ma miejsca i w tym momencie w ciągu 3-4 godzin takiej randki możesz z kobietą zwiedzić kilka różnych miejsc i sprawia to takie wrażenie, szczególnie w umyśle kobiety, że wy się znacie dłużej niż rzeczywiście się znacie. Poza tym tego typu randka wpływa pozytywnie na budowanie komfortu i zaufania, ponieważ jesteście razem w wielu miejscach, zmieniacie lokacje, ona cię w ten sposób lepiej poznaje, jak reagujesz w różnych sytuacjach i także przemieszczanie samo w sobie buduje komfort i zaufanie, co przybliża cię do seksu. Także podczas budowania intymności takie przemieszczanie jest bardzo ważne, ponieważ przemieszczacie się gdzieś jako jedność, jako dwójka ludzi, którzy ze sobą kręci, która coś przeżywa i to także wpływa pozytywnie na budowanie bliskości seksualnej, na budowanie napięcia seksualnego. Także logistyka jest bardzo ważna, jeśli chodzi o zaproszenie kobiety do domu. Nie chciałbyś umówić się z kobietą i później na koniec udanej randki ciągnąć jej autobusem nocnym na drugą stronę miasta, żeby pokazać jej rybki. Nie rób tego, musisz mieć logistykę lepiej ogarniętą. Chodzi tu nie tylko o twoją logistykę, ale twoja logistyka też jest ważna, ale także o jej logistykę. Czyli jeśli planujesz randkę, to dobrze by było, żeby jedno z ostatnich miejsc, czy przedostatnie, czy ostatnie miejsce, w którym spędzasz z nią czas, było blisko, w miarę blisko twojego mieszkania albo hotelu, w którym stacjonujesz. Gdyż jeśli randka się dobrze potoczy i widzisz, że jest szansa na to, żeby kobietę zaprosić, żeby odległość między ostatnim miejscem, gdzie ta randka się odbywa, a twoim hotelem albo mieszkaniem nie była zbyt daleka, żeby można było przejść albo szybko przejechać taksówką.
Ważna jest także jej logistyka. I to bez względu na to, czy spotykacie się na randce, czy poznałeś tą kobietę tego samego wieczoru, musisz wybadać jej logistykę, czyli to, w jakiej dzielnicy ona mieszka, z kim ona mieszka. Jeśli poznałeś się na imprezie, to z kim jest na tej imprezie, czy są to lokatorzy, czy jest to jej rodzina, czy jacyś znajomi, czy jakiś były, czy jakiś adorator się tam kręci. Wszystko musisz dokładnie zbadać, zadając pytania, z tym, że te pytania musisz wymieszać z normalną rozmową. Nie może to po prostu wyglądać jak typowy, szybki, logistyczny wywiad, ponieważ ona to wyczuje i pomyśli: what the fuck, co on chce ze mną zrobić, czemu on przeprowadza ze mną taki wywiad. Musisz to wszystko zbadać. To jest ważne dlatego, żeby na bieżąco planować randkę. Jeśli na przykład ona musi wrócić ze znajomymi albo na następny dzień musi wcześniej rano wstać do pracy albo na studia, to bierzesz numer i umawiasz się kiedy indziej. Jeśli widzisz, że jest szansa na to, żeby ją zaprosić do domu, do hotelu albo nawet wylądować u niej, to po prostu ciśniesz, ponieważ następna taka okazja się może nie przydarzyć. Powinieneś wykorzystywać sytuację, jeśli one się pojawią. Jeśli widzisz, że może być ciężko pociągnąć do seksu tą relację tego samego wieczoru, to po prostu bierzesz numer i kontynuujesz znajomość na następnych spotkaniach. Myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. W ostatnim odcinku tej serii o fazach podrywu będę mówił o tym, co tygrysy lubią najbardziej, czyli o seksie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!